Łódź zaprasza na program.
Dlaczego w ogóle o rewitalizacji nie rozmawialiśmy trzydzieści, pięćdziesiąt, dziesięć lat temu, kiedy był ku temu czas i kiedy można było jeszcze wiele rzeczy zachować dla potomności? Dlaczego potrzebna? Dlatego, żeby poprawić jakość życia mieszkańców, którzy niestety nadal, pomimo iż żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, dla nich bardzo często czas się zatrzymał. Żyją w czasach, które myślę, że w tamtym czasie były trudne do normalnego funkcjonowania, co dopiero we współczesnym czas-, y, świecie, czy dostęp do wody, czy własnej łazienki jest czymś nadzwyczajnym, jest standardem, którym każdy z mieszkańców mia-, powinien mieć prawo dostępu. Dlatego potrzebna jest rewitalizacja, żeby przede wszystkim zachować dla potomności piękny układ miasta i, i zabytki miasta pofabrycznego, które jest jedyne w swoim rodzaju z tego typu miast w Polsce i myślę, że jedne z niewielu w Europie.
Modernizacje dużych obiektów, głównie pofabrycznych, trzymały się w Łodzi nieźle. Warto wspomnieć tu lofty, manufakturę czy kompleks E C jeden. Brak jednak było pomysłu na poszczególne kamienice. Luka ta zaczęła wypełniać się kilka lat temu wraz z programem Miasto Kamienic.
Kilkanaście już właściwie lat temu społecznicy zgłosili projekt sto kamienic dla Wrocławia. Podpatrzyli to łódzcy społecznicy i uznali, że taki projekt warto u nas w mieście zorganizować i przeprowadzić, zwłaszcza że nasze kamienice no, pozostawiały wiele do życzenia, zwłaszcza ich stan techniczny, ich wygląd był przepiękny, wartości architektoniczne również, a, no, ale ich stan techniczny daleko odbiegał od wymogów cywilizacyjnego świata.
Więc program pojawił się w Łodzi.
Program Miasto Kamienic ruszył, rozkręcał się z każdym rokiem.
Staraliśmy się zawsze te trzydzieści, trzydzieści kilka kamienic oddać do remontu. Średni taki remont kamienicy trwa w okolicach dwunastu do piętnastu miesięcy i kosztuje w okolicach trzech milionów. Oczywiście pojawiają się droższe, pojawiają się tańsze remonty. Nie każdą kamienicę musimy robić od piwnicy aż po sam dach. Bardzo trudny proces także ludzki, bo przez trzy lata przeprowadziliśmy prawie siedemset rodzin. To bardzo dużo i wiem, jak chwaliliśmy się tym na Kongresie Rewitalizacji w Krakowie, to Szczecin powiedział nam, że przez dwa lata przygotowywali się, żeby przeprowadzić sześćdziesiąt rodzin.
Łódzkie działania zostały zauważone w Warszawie. To właśnie tu, w zrewitalizowanych przestrzeniach E C jeden, premier Donald Tusk ogłosił Narodowy Plan Rewitalizacji o wartości dwudziestu pięciu miliardów złotych.
Bardzo się cieszę, że to właśnie w Łodzi i szczególnie w tym miejscu w E C jeden Wschód, a więc w jednym z najpiękniejszych w Polsce przykładów udanej rewitalizacji, mogę wspólnie z panią minister Elżbietą Bieńkowską i z panią prezydent Hanną Zdanowską zakomunikować o rozpoczęciu wielkiego programu rewitalizacji jako kluczowego programu wykorzystującego środki europejskie z następnej perspektywy. Naszym celem jest uchronienie przed ostateczną degradacją przede wszystkim centrów małych, średnich i dużych miast w Polsce. Łódź jest takim miejscem startu tej inicjatywy.
Aby Narodowy Plan Rewitalizacji ruszył, potrzebne są solidnie przygotowane wnioski i plany oraz zmiany w przepisach. Te są przygotowywane w specjalnej sejmowej podkomisji.
Łodzi bardzo jest potrzebna ustawa o rewitalizacji. Mamy w Łodzi skomplikowany system, jeśli chodzi o, o własność. To jest bardzo pomieszane. Te, te, wiele działek ma nieuregulowane stany prawne. Dlatego jeżeli chcemy sensownie prowadzić i tak skoncentrowanie proces rewitalizacji, potrzebna jest ustawa specjalna. Prace nad tą ustawą trwają.
Wiemy, że w Łodzi dzieje się bardzo dużo, jeśli chodzi o rewitalizację. W związku z tym chcemy też posłuchać, jakie problemy mają samorządowcy, którzy już wdrażają programy rewitalizacyjne, po to, żeby nasze prace legislacyjne szły w takim kierunku, żeby było po prostu łatwiej i szybciej.
Łódź nie poprzestała jednak na rewitalizacji obiektów pofabrycznych i pojedynczych budynków.
Musi też zmienić się przestrzeń publiczna wokół. Muszą powstać tereny zielone, nowe ulice, nowe pasaże. Musimy spowolnić ruch, bo jednak ruch jest też tym elementem, który budzi ewentualnie niebezpieczeństwo związane z ciągłą ingerencją w przestrzeń mieszkańców. Tu akurat, jak widać i słychać, nie trzeba się o to obawiać, bo te ptaki, które pięknie świergoczą, pokazują, że to jest fajna przestrzeń do życia, pod warunkiem, że ją się zmieni, że faktycznie wkroczy tu dwudziesty pierwszy wiek.
Powstał ambitny plan rewitalizacji całych śródmiejskich kwartałów. Przygotowano dwadzieścia obszarów. Osiem wybrano do działań pilotażowych.
Czyli ten obszar tak zwanego rdzenia strefy wielkomiejskiej z osią ulicą Piotrkowską, to jest dwadzieścia projektów. W tych dwudziestu projektach zostały wybrane te projekty numery, numery od jeden do osiem. To są te projekty priorytetowe, na które już jest wstępnie finansowanie ze środków unijnych również zapewnione, które jest oczywiście niezbędne do przeprowadzenia działań o takiej skali, która jest zamierzona. Więc projekt pilotażowy koncentruje się na tych obszarach, szczególnie na projektach jeden, dwa, trzy. To jest projekt, który obejmuje nowe centrum Łodzi, czyli no specyficzny obszar miasta, który właściwie można powiedzieć powstaje od podstaw. To jest budowanie nowego miasta.
Nowe centrum Łodzi i jego scalenie z ulicą Piotrkowską to obszary dwa i trzy. Jedynka to najbardziej zaniedbany kwartał miasta skupiony wokół ulicy Włókienniczej.
Te wszystkie działania mają na celu również, czy przede wszystkim przywrócenie tego miejsca do życia dla ludzi. W związku z czym z chwilą, kiedy zmieni się oblicze Śródmieścia, to myślę, że zdecydowanie większa liczba mieszkańców naszego miasta zdecyduje się na życie w Śródmieściu, jeżeli będzie wiedziała, że jest to ładna przestrzeń, zadbana, ułożona, że jest przede wszystkim dostęp do określonych powierzchni mieszkalnych w dobrym standardzie.
Jeżeli dołożymy do tego jeszcze poprawę atrakcyjności przestrzeni, czyli chociażby to, o czym mówimy już dosyć głośno, likwidowanie miejsc parkingowych przy ulicach, zastępowanie tych samochodów drzewami, ławkami, szerszym chodnikiem, czy też przejścia dla pieszych wyniesione ponad poziom jezdni, więcej tych przejść dla pieszych, które chociażby spowolnią ruch samochodowy, czyli podniosą poziom bezpieczeństwa i szereg jeszcze innych działań, w tym wsparcie prywatnych właścicieli, czy też wspólnot mieszkaniowych w tych działaniach remontowych. I również programy miękkie społeczne, tak zwane, chociażby też związane z wynajmem, z wynajmem lokali użytkowych. Mamy program Lokale dla Kreatywnych, który świetnie działa i szereg jeszcze innych programów.
To wszystko razem musi zadziałać i da ten impuls rozwojowy i myślę, że to da i w jakiś sposób przekona mieszkańców do tego, żeby szukali dla siebie miejsca właśnie w Śródmieściu.
A w kolejnych odcinkach programu Łódź Rewitalizacja skupimy się na wybranych projektach, takich jak choćby odnowa Księżego Młyna, Nowego Centrum Łodzi czy ulicy Moniuszki.
Łódź dziękuję za uwagę.